O, cześć, cześć, witajcie. Witam was w kolejnym odcinku z gry The For- Sons of the Forest na kanale rivik. Dzisiaj obiecałem wam, że przejdziemy się do jakiejś jaskini. Może na przykład tej tutaj zaraz koło helikoptera. Ale moje plany się troszeczkę zmieniły, bo przypomniałem sobie, że jest to już szesnasty dzień na tej wyspie, co oznacza, że, że zmieniła nam się pora roku, a skoro niedawno była jesień, to teraz mamy zimę. No, to nic. Dzisiaj się zajmiemy w sumie śniegiem i zobaczymy, co on w sumie potrafi. Ciekawe, czy można robić kulki ze śniegu, chyba nie. Zapraszam wszystkich do oglądania. Dobra, jest ci zimno, użyj patyku do zrobienia ogniska. Oj, oj. Oj, widzę, że to będzie problematyczna pora roku. W ogóle zostawiamy, normalnie w The Forestie zostawiamy ślady, a tutaj możemy sobie tak śmiesznie dreptać w tym śniegu i zostawiać takie śmieszne ślady. Ej, no jak ja będę musiał teraz cały czas siedzieć przy ogniu, to to będzie jakaś masakra. Ta nasza zima. O, jak ktoś tam już krzyczy za płotem. Nie za zimno ci czasem? Dobra, mamy jakieś, nie wiem, ubranie lepsze? Kurtka taktyczna, mamy tylko to i to mamy już na sobie. Kurde, nie mam żadnych lepszych ubrań znalezionych. Hmm, kiepska sprawa. Mogę zrobić ze skóry, mogę zrobić zbroja skórzana. Ciekawe, czy nam da trochę ciepła. Zróbmy sobie taką jedną. Dobra. Załóż. Nie widzę, że było nam cieplej chyba. Wiecie co, jak ostatnio e, trzymałem pochodnie w ręku, to może ona mnie będzie ogrzewać. Zobaczymy. E, do naszej klatki się jeszcze widzę nic nie złapało. Wcześniej udało mi się zabić wiewiórkę, ale tego akurat nie nagrałem. O! Koleżka. Najwyraźniej się zainteresował naszą bazą. E, dobra, on też widzę zostawia e, ślady na śniegu. No nie. Wlazł na drzewo. E, poczekajcie. Dzida. Wolę ich strącać z drzew dzidami, bo nimi łatwiej trafić. Oj. No, odsuń się właśnie, bardzo dobrze. Tych małych to ciężko trafić zawsze było. Mam trochę więcej staminy, mogę za nimi trochę dłużej ganiać. Tyle dobrego. Gdzie ona wieje? A właśnie, po drodze jeszcze pójdziemy sobie... A, zapomniałem wam powiedzieć taką ciekawostkę. Ja w ogóle teraz widzę jej ślady, widzicie? Teraz ciężko będzie mi ją zgubić. E, pójdziemy sobie jeszcze do tego. Do helikoptera. O właśnie, bo teraz woda zamarza. Możemy sobie teraz po tym, po tym stąpać. Mam nadzieję, że to nie pęknie pode mną.
Zima jest o tyle problematyczna, że mam teraz spadek F P S ów przez to. Prawdopodobnie wszystkie zwierzątka teraz zostawiają ślady na śniegu i to jest największy problem. Mam nadzieję, że coś z tym zrobią. Okej. Okay. Pójdźmy sobie do helikoptera, bo chciałem sobie uzupełnić e, zapasy, bo mi się powoli leki kończą i amunicji trochę pozbieramy przy okazji. W ogóle wiecie, czego mi brakuje? Króliki powinny dropić jedną skórę, a sarny dwie, bo jednak to trochę dość spore zwierzęta. E, do tej, do tej jaskini się jednak jutro wybierzemy. Dzisiaj się trochę w śniegu pobazgramy. O, amunicja. Leki. No i znowu granat C cztery, to zawsze jest to samo. Eee, kurde. Pijmy sobie ten napój, bo akurat mi się pić chce. Teraz nawet nie mam jak wody pozyskać, co ciekawe. Zjedzmy jeszcze te płatki, bo głodny jestem. Eee, flary to nic ciekawego. Trochę mało tych rzeczy. Eee, dobra. Eee, wiesz, co mnie interesuje? Mm, ten, ten, ten pancerz chyba faktycznie, faktycznie mi daje trochę ciepła. Troszkę tutaj leży, leży sobie. Czekajcie, czy ja mogę nabrać jakkolwiek teraz wody? No mogę się jakkolwiek napić, czy nie? Bo jak nie, to trochę kiepska sprawa wam powiem. O, kanibal. Próbują nabierać wody i chyba im się to udaje, mimo że jest zamarznięta. Dostał i teraz znowu będzie z moją dzidą uciekać. Oj. Zauważyłem, że jak już leżą na ziemi, to lepiej ich ręcznie dobijać, bo później wstają, jak w nich miotam. Dobra. Wiecie co? Skoro jest zima i wszystko jest pokryte śniegiem, to pójdziemy sobie dzisiaj do drukarki trzy D, bo chciałem jeszcze wydrukować, wiecie co? Sanie. Mam już maksymalną ilość tej żywicy przy sobie. To akurat damy radę to wydrukować. Dobra, nic się nie przejmujmy, tylko chodźmy do naszej drukarki. Ona jest kawałek stąd, tam mniej więcej gdzie Kelvin jest, on właśnie wraca do bazy zaraz za nami. To zaraz się może z nim spotkamy po drodze. Zima to jest w ogóle strasznie przerąbana pora roku w The Forestie, żeby przetrwać jakkolwiek, bo po pierwsze, nie mam jak nabrać wody z rzeki ani jeziora, bo jest zamarznięta. Po drugie, nigdzie w lesie nie rosną ani grzyby, ani kwiaty, ani jakiekolwiek jagody. Jedynie mogę zabić jakieś zwierzęta, ale ich też widzę jakoś jest dziwnie mniej w tą zimę. Tu jest, jest taki strumyk, ale z niego też widzicie nie mogę nabrać, bo nie wiem, woda jest za zimna czy coś. O, tu jest nasze wejście do jaskini. Um, jedynie właśnie mogę na zwierzęta polować i może ewentualnie jakieś ryby, które będą w potoku. Mogę też Kelvina prosić, żeby mi przyniósł ryby, tylko nie wiem, czy będzie mógł to zrobić w zimę. <clears throat> No i pewnie też moja hodowla nie będzie dawać nic do jedzenia.
No i zostaje nam ewentualnie te skrzynki z zaopatrzeniem, w których będą batony, płatki, M R E i tak dalej. Okej, jesteśmy na miejscu. Cześć, siemanko. Zatankujmy to sobie. Wlałem... Napełniłem to? Tak, napełniłem, już chyba więcej się nie da. A, nie da się już więcej. O właśnie, sanie chciałem wydrukować. Drukują nam się sanie. Ciekawe, czy na tych saniach można tylko jeździć, czy można też wozić kłody. Zobaczymy. A, to są pewnie takie małe sanie. Mm. Zapiszmy sobie tutaj grę już, jak jesteśmy. Już nas coś po drodze zabije dwa razy pod rząd. Mhm. Tak patrzę, patrzę, czy czegoś tu nie przeoczyłem. Są te paczki, ale ich nie mogę otworzyć. O, są i sanie. Wydrukowane sanie, pokażcie wy mi je, tu są. Wow. Okej, siedzimy sobie na nich. To chyba działa jak muszla żółwia, mam wrażenie. Wiecie co? A, a co jak to wyłączę? O Jezu, nic nie widać, dobra. Eee, tą maskę. Ta maska mnie intryguje, ale to może zrobimy kiedy indziej. Nie będę tego od razu jeszcze używać, bo dzisiaj się zajmujemy typowo śniegiem. Czy chciałem sobie tą linę do kotwiczki wydrukować, zobaczyć. A, nie mamy tego płynu. Nadrukuję sobie jeszcze trochę strzał i będziemy powoli spadać. Eee, akurat wolno się to robi. pięćdziesiąt trzy, nie, chociaż nie, to akurat te linki do kotwiczki się szybko robią. Kotwiczki wydrukowane. Kurde, musi być wytrzymały ten materiał. Eee, gdzie one są właściwie? Mm, o, tu są. Dobra, jak je pewnie połączymy ze sznurem, to... Aha, mam już full tych, tych, tych linek do kotwiczki, aż dziesięć, okej. Jak zdobędziemy tą kotwiczkę, czy co to tam jest, to będziemy mogli faktycznie, faktycznie z tego pokorzystać. Dobra, nadrukuję sobie jeszcze trochę strzał i widzimy się za chwilę. No i dobra, mam kolejną partię strzał, tyle już mi starczy. W ogóle mi się przypomniało, że gra jest regularnie patchowana. Tam jakieś minimalne zmiany wprowadzają cały czas między tymi właśnie dużymi aktualizacjami. Jedną z nich jest to, że w końcu wprowadzili item, szybki dostęp do itemów. Na przykład teraz jak kliknę sobie dwójkę, trójkę albo jedynkę, to mam ją, tą siekierkę przypisaną pod jedynkę na przykład. Na przykład ja sobie, bo właśnie nie wiedziałem, co oznaczały te białe kwadraciki, które się niedawno pojawiły. One, widzę, oznaczają właśnie przypisanie itemów do rączki. Włócznia pod trójką. Co tu jeszcze? E... O, torbę otwórzmy. Że miał, po prostu chcę mieć siekierę i łuk blisko. O, slagi dostaliśmy. Fajnie. E, pod czwórką, co można by jeszcze mieć? Ewentualnie pałkę. Mm, no i chyba tyle. Żeby móc szybko łuk albo włócznię wyciągnąć w razie czego. Dobra, mamy te sanki, to pasowałoby się nimi zaraz przejechać. E, pistolet jeszcze ewentualnie sobie pod piątkę wezmę. I granat pod szóstkę.
No i chyba tyle. O, książka. Można ją przeczytać w sumie? Hmm. Chyba nie bardzo. Można sobie, sobie tylko obejrzeć. Eee, dobra, wychodzimy na zewnątrz. I zaraz będziemy się tymi sankami przejechać. Zobaczymy, jak się będzie jeździło. <laughs> Dobra, jest zimno i mokro. Super. Eee, ja sobie może w takim razie rozpalę ogień, żeby się trochę rozgrzać. Dobra. Eee, rozgrzeję się i osuszę się. O kurde. Mały pożar zrobiłem. Dobra, osuszymy się chwilę, rozgrzejemy i zaraz jedziemy się przejechać. Dobra, starczy. E, teraz tak, gdzie ja mam te sanki? Sanie. Dobra, wejdźmy sobie na jakąś górkę, może tu. Jest nawet taka fajna górka. Spróbujemy sobie z niej zjechać tymi sankami. Dobra. E, no, może gdzieś stąd. Okej, będzie chyba dobrze. Dobra, suniemy po śniegu. Całkiem szybko swoją drogą. Wow. Cześć, Kelvin. Dobra. E, jak teraz z nich wyjść? Dobra. One widzę działają trochę jak muszla e, żółwiowa w tym, w zwykłym deforeście. Tylko że nie możemy się nimi zasłaniać, ale można na nich jeździć bez problemu. Okej, spróbujemy przy ich pomocy w ogóle wrócić do domu. Dom jest w tym kierunku. Chcielibyśmy wejść na górkę i sobie z niej zjechać jeszcze raz, tylko że w drugą stronę tym razem. Jest w tamtą stronę, okej. Wejdziemy sobie na górkę i spróbujemy tam dojechać. Musimy koniecznie kiedyś pójść na tą górę zimową, na zimowym biomie i sobie stamtąd zjechać właśnie. Zobaczymy, jak tam będziemy zasuwać, bo widzę, że te sanki zasuwają dużo szybciej niż ta muszla w Deforeście. A, śnieguleczki, właśnie. Też są jagody, które niedawno odkryłem. Są też trujące i chyba na, wygląda na to, że rosną też w zimę. Mam nadzieję, że nasz dom nie będzie zbyt wysoko. Będzie można do niego dojechać bez problemu. O, tu już jest spadek. A nie, tu już jest nasz mur, to jednak sobie nie dojedziemy do niego. Ale jakoś tam można sobie jeździć, nawet po takim widzę w miarę płaskim tym śniegu. To jak się z tego wychodzi? Nie wiem. Jakoś poruszałem się na bok, jakoś wyszedłem. No tak jak mówię, też zwierząt widzę jest mniej, bo tu już tutaj parę razy przyszedłem, a dalej się nic nie złapało. Eee, No i co, mamy sanki w sumie. Taka fajna zabawa, tylko trzeba by do, dobre miejsce znaleźć, żeby sobie nimi pojeździć, bo tu jest trochę za, za płasko, widzicie, żeby się jakoś sensownie rozpędzić. Tak można sobie fajnie tutaj pojeździć, poślizgać się. Dlatego sanki to już jest, to jest powód, dla którego się powinniście wysoko budować, żeby mieć od bazy łatwy zjazd w każdym kierunku. A, dobra, te kłody mi przeszkadzają. Tam widziałem kogoś po prawej, ale się nie przejmujemy, pojeździmy sobie trochę tymi sankami. Ło! Wow, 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 dobra. Mam nadzieję, że nie możemy się rozbić o żadne drzewo. Nie no, nie powiem, podobają mi się te sanki. Fajna zabawa. Mm, no, wróciliśmy tutaj. No i teraz z powrotem do domu. Tak sobie teraz wracam do domu i widzę, że jest możliwość napicia się wody, tylko musimy być przy miejscu, gdzie ta woda sobie płynie, bo taka stojąca woda to widzę zamarzła w każdym jeziorku. No tyle dobrego. No i co, w sumie chyba tyle, jeśli chodzi w kwestii zimy. Tak mi się wydaje. Fajna sprawa, że coś takiego jest, zresztą te pory roku. One nie wprowadzają jakoś bardzo dużo, ale powinny właśnie być ze względu na to, że to jest jednak survival. I wiecie co? Zastanawiam się, czy na pewno chcę robić bramę, w sensie to takie wejście śmieszne, bo e, skoro oni to cały czas patrzyją, to może w końcu też wprowadzą tę bramę, którą wydaje mi się, że widziałem w tym. Kurde, sporo ich tu. Strzeliłem mu rękę znowu. Nie wiem, jak to się dzieje, ale... Dobra. Jest tu jeszcze trzech. Oni się, oni się wszyscy rozbijają o te moje zasieki. Widzę, muszę ich więcej tutaj budować. Tu mi kolejny, widzę, zniszczyli. Szkoda, że one się tak szybko psują. Musicie też się przygotować na spadek F P S-ów, jak gracie, kiedy jest zima. Bo w zimę wszystkie zwierzęta zostawiają te takie ślady w śniegu. Tak samo nasz Kelvin i to troszeczkę... Troszeczkę... Co sobie znalazł do jedzenia. Co ty tam znalazłeś? Co to jest? Aha, ręka. Pod śniegiem, nie widziałem jej. Yy, bo wszystkie zwierzątka zostawiają w śniegu te yy, ślady. No i z czym to się wiąże? No się wiąże z tym, że mm, gra musi to podciągnąć. Kurde, teraz z tymi z tymi, z tymi yy, klawiszami szybkiego dostępu będzie dużo łatwiej, widzę. Teraz zaś tego patyka nie mogę naostrzyć. Yy. Dobra, Kelvin, co? Będziemy chyba powoli kończyć. Oj, oj, wielkolud. Yy, łuk pod dwójką.
Dobra. Nie jestem wcale taki ciężki, ale widzę tutaj coś, coś tu tak sporo strasznie, wiecie? Kelvinka to mi ty zostaw, co? Jeszcze raz się podniesie. No i padł, okej. Albo jeszcze nie. Już koniec? Tak, już koniec, bo puścił broń, dobra. Mm. No tak, już nie mam strzału, sobie ich trochę nadrukowałem. Okej, jeszcze tu jest dwóch. A, patrzcie, kuleje. Dobra. Nie są, widzę, wcale tacy ciężcy. Kurde, oni tak tu bez problemu wchodzą. Co, będę musiał chyba po prostu tych więcej głów umieścić, albo jakoś, nie wiem, przekombinować to wejście, bo oni tak czy owak tu wchodzą. Yy, muszę się tym też tymi zasiekami też zająć. Tu jest kolejny. Strasznie mi tylko du- dużo ostatnio przyłazi. Nie wiem, nie wiem z jakiego powodu. Dostała w tyłek i padła. Dobra. No nic, już nie będę dłużej przeciągać, też dzisiaj nic specjalnego. Ogólnie jakoś ostatnio mi jakieś mdłe te odcinki wychodzą, niespecjalnie ciekawe. Dużo więcej kombinowania niż robienia czegokolwiek. Fajnie, że w ogóle też te kłody wszystkie pokrywają się tym śniegiem. A, i muszę też koniecznie spaczować to, żeby to drewno się nie paliło w nieskończoność, bo patyki tam się palą parę minut i od razu, e, od razu się wypalają, a te tutaj e, drwa to one się palą i palą, nie chcą się wypalić. Ja trochę denerwuję, bo to jest trochę nierealistyczne. Tą bramę muszę jeszcze jakoś przekombinować. Wiecie, ja po prostu zrobię dziurę na szerokość dwóch, żebym ja, tylko ja i Kelvin mogli, moglibyśmy przejść i tyle. O, coś się złapało. Albo jeden z tych kanibali ją po prostu przewrócił. Chyba tak. No. To nic. Ja już się powoli z wami żegnam. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Wpadajcie na Discord, do którego link jak zwykle umieszczam w opisie filmu. Komentujcie też zawsze, gdyż z chęcią na wasze komentarze odpowiem. No i chyba tyle. Ja się biorę za tą budowę dalej. O, aż zaczął padać śnieg. Mm. Widzimy się w następnym filmie, w którym sobie do jakiejś jaskini w końcu pójdziemy. Może tutaj właśnie blisko helikoptera, bo ona jest e, przez grę uznawana jako ta najbliżej położona, najbardziej chronologicznie. E, no i co? Chyba tyle. Elo, elo. O, jest kolejny tutaj w tym miejscu.